Witamy panowie. Płońsk, targowisko miejskie. E, godzina siódma czterdzieści. siódma czterdzieści. Tu mamy takie papugi.
Bierze pan, bo to już...
Tu pan mówi, że słaby. Pana, co, czyje to są gołębie?
Para, parka.
Co to za rasa?
Lętacz żarowy.
Lętacz żarowy.
No.
Bo mam takiego samczyka.
No.
Ma z tyłu taki sam ogon, ale lota ma białe. To jest to samo?
Znaczy on ma, on ma też takie, widzisz, też ma.
Ale la, la, lantowe ma takie.
No lentowe.
A mój ma całe białe, jak czaposz. To inny chyba, nie?
Może być coś innego.
Słucham? To nie czaposz.
To może być jakieś tam z tych, tych...
Ale tak samo wygląda. Y, ogonek ma taki podobny, nie? Ale lotka znowu białe, nie? Nie ma lentowych takich, nie? Bo to powinno być to, to i to na lęcie, nie?
To jakieś tych, może być z tych węgierskich jakichś tam, cholera.
Teraz takie mieszają, nie?
A jak nie?
Ile taka para kosztuje?
Ja je za trzy dychy oddam.
Pojedziemy do domu. Ta kosztuje dyszkę, ta kosztuje dwie dyszki.
Stawiasz na tego z Elbląga, tak?
No. Oglądasz?
Twoja młoda.
Od czasu jak mi się uda, wstawiam. Jeden dziennie. Dobra, kurki tu mamy, panowie i panie. Zaraz tam coś tam dogramy. Kury nie będziemy oglądać. Przyspieszamy.
Kasik do domu.
Tu jest ładna, jasna. Pan już ją schował.
Sześć to byś wziął do bagażnika.
Kaczki.
Po ile kasaki?
Chyba bateria mi wytrzyma.
Trzymają to mi kara łatwo.
Kuczki, kuczki, kary, kury. O, jest kurka.
Ja już tego nie dogonię.
Jest kurka.
U mnie wnuczka już wtedy zabiega za to.
Ile ta kureczka, proszę pana?
sto siedemdziesiąt.
Jedna?
E, ale za kochinę czy za to?
Za to mało.
Kochinka.
Kochinę, cztery dychy.
A cztery dychy za kochinę.
Aha.
Za kochinę cztery dychy. E!
A to młoda czy stara?
I trzy miesiące.
To jajek nie nosi jeszcze, nie?
Nie, nie, nie.
Jeszcze nie, nie, nie.
Tanie się.
Ale to jest kurka, ten, ten kochin?
Tak.
A to co to jest za kurka w ogóle?
Ceram.
Syramka. To jest dorosła kura. To są kurczaki.
Ale jak takiego nie mam, to po co mi, nie?
Nie. To jedynie stąd, stąd młode wybrać sobie.
Młode, eleganckie. O, tu taka parka.
Ale już, ale już sprzedałem.
Pani, to, to są kurki parki, czy to to?
Proszę pana, to są kupione.
A nie dostrzelam.
A, pan kręci. To są kupione, nie na sprzedaż.
No, no i elegancko. Elegancko. Kupione, nie na sprzedaż.
No, wesołe. Wesołe, wesołe życie. No.
Koguty, kury, panowie, co tu jest zgrane? Tu są takie gołębie.
Tu są berliny. Po ile berlinki? Za parę czy za sztukę? Już malutki jaki. A tu są coś, tutaj coś, tutaj coś, coś, tutaj. Bardzo ładne widynki.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Coś tam nagramy. Niektóre widzę mistrzostwo, nie?
Ładne, ładne.
Ale powinien dać trocinę, nie?
Tu trzy pary mamek.
Dlatego ja wolę popatrzeć w górę. <laughs> To para?
Nie, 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 nie.
Nie, to...
Jakąś rejonizację. Po prostu, żeby sobie nie podbierać, kurwa, hodowli.
Tutaj, tutaj jasniaki. Jaka cena jaśniaków takich, proszę pana? Widzę, że z profesjonalistą rozmawiam.
sto pięćdziesiąt złotych za sztukę ceny.
Obojętnie jakiego, tak?
Tak.
Rozpuszczane?
Nie, w bojlerze.
Woliera. sto pięćdziesiąt złotych za sztukę. Bardzo ładnie, wysoko patrzą. Stoją na nóżkach. Fajne, przyjemniaki. Bardzo ładne. sto pięćdziesiąt. Co to jest, proszę pana, ten murzynek?
No nie wiem dokładnie, to
Byczek, nie?
samczyk łapany.
Sam, taki duży, nie?
Nie to, że duży, to nie wiem, bo to łapany tam
Ile ma kosztować?
piętnaście złotych.
Żeby samica bym to zabrał. Potrzebuję jeszcze dwie samiczki. Jedną kupiłem w Nasielsku. Co tutaj mamy? Gołąbki. Gołąbki. Kaczki, kury. Pocztowe. Yy. zero pięćdziesiąt trzy obrączki też nawet lotowe sprzedają. Kurczę. Tu gołąbki, gołąbki. Ładne, eleganckie. Dobra, uciekamy tam do graby jeszcze coś. Tu kury. Bazar jest duży. Mamy pięć minut, uda nam się coś. Po ile kury, proszę pani?
trzydzieści dwa, trzydzieści cztery,
A które się niosą? Po ile one te, co się niosą?
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć. trzydzieści pięć. Ale jak śmierdzi, panowie, tymi kurami. Koguty, kury,
Dobry, Boże, kupę lat.
gołąbki, dewki. Tutaj coś takiego.
Coś tak. Smacznego panu. Późne chyba młode, bo pierzeją.
To nasz Palmirek właśnie koguta pawia chce, nie?
Koguta pawia.
Ale to mu zdech.
Teraz mu zdech? Kiedyś mu zdech.
Zdechł teraz, no.
Teraz mu zdech?
Kury pawie, kury pawie, kury pawie. Jakie eleganckie, eleganckie, eleganckie Budapeszty.
A jakbym chciał samą samicę? Nic naprawdę nie przejdzie.
pięćdziesiąt za parę. Szukam takiego pana kaszki gdzieś tu miał. Tutaj ładne pocztowe. Dla Leszka.
No ładne perłowe mi przyleciało do mnie. I perłówka była, ale też nie wiem, czy samica, czy samiec.
Taki krótki będzie. Uszanowanie.
Wrzuciłem, mówię, może się
Uszanowanie.
Tylko nie kręć mojej mordy czasami.
Nie no co ty, kurwa. Byś, by, kolego, byś musiał dopłacić.
No właśnie.
<laughs> Żartuję. Nie kręcę, bo później się burzą, wiesz? Po co? Po co, po co, po co? Staram się tak, żeby tylko były gołębie i nogi. To jest bardzo ładne. Jaka cena tego, proszę pana?
dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt. W euro czy w złotówkach?
Może być i euro nawet.
O, jak, ale uśmiechnięty niedzielę, nie?
Nie pogniewamy się.
Tak. Ale ładny gołąbek, ładny, nie? Ładny, ładny.
Zabrali,
W funtach już, nie? Ty, kolego, już te funtach. Dobry. Ale ty, z takiej ceny z euro można targować wtedy, nie? Za dwieście oddasz, nie? Dobra. Uciekamy dalej. Cześć, kolego. U tego pana zawsze karby brałem. Ma dobre karby i ceny dla mnie dobre robił. Tutaj coś takiego mamy. Gdzie te kaczki? Tu gdzieś były te kaczki. Pocztowych tu dużo panowie nie ma. Są krótkie, białe gołębie. O, mamy takie kaczki tutaj. O, tutaj mamy. Ładne kaczuszki. Jaka cena, proszę pana?
trzysta złotych trzeba liczyć.
Trzy stówy parka?
Tanio mówię, trzy złote.
trzysta złotych. A samiczka można osobno samca? Tylko na parki. Teraz lęgi to i dlatego takie ceny, nie?
trzysta złotych za parkę. I obojętnie jakie, jaką sobie wybiorę, tak? Mhm. To są roczne, dwuletnie? Różne. Bardzo ładne. O, ta jest fajna. To jest, to jest srebrna. A samiec do niej jest srebrny? A był rano? trzysta złotych para. Na pary pan sprzedaje, nie sprzedaje pan na...
Nie wiadomo, nie?
Widziałeś, Boluś? trzysta złotych para za kaczki. Już nie ma tych ładnych kolorów. Dobra, co tam jeszcze? Tutaj jeszcze mamy papugi, papugi, jajka. Tutaj bażanty, co to jest? Strusie. Tutaj mamy coś takiego. Dobra, idziemy tu jeszcze coś dogramy. Bazar jest bardzo duży. Tu nie grałem jeszcze, tutaj nie nagrałem. O, tu mamy Liga Pocztowych, panowie. Pocztowe. O, tam jest dziewczyna. sto dwadzieścia za garłacza. Tu mamy jeszcze takie pocztowe. Fajkę zapalimy.
Niesie jajka, dorosłe młode. Patrzę, że ten samiec skacze i ona po podłodze chodzi. I wczoraj już złapałem i rzuciłem tam do góry.
Myślałem, że jeszcze zapalniczka mi strzeliła.
Proszę bardzo, wszystko jest do wzięcia. To co nie było, tak jak mówiłem, a to stara, nie? dwudziesty pierwszy. To nie jest stara, o dwa lata.
Ładny samiec ten pocztowy. Tu. Ile ta parka? Trzy stówy? Coś taniej?
Co?
Coś taniej? sto sześćdziesiąt?
Co? sto sześćdziesiąt złotych. Za jednego?
No. trzysta złotych para.
osiemdziesiąt.
A osobno samica pójdzie?
A osobno samica pójdzie? Samica? Za ile?
Nie, no pana gołąb, to nie mój. Ile za samicę?
sto pięćdziesiąt.
Ta samica?
Mhm.
Łap, wszystko ma, ale łapci ma słabe. sto pięćdziesiąt złotych. Dobrze się nie zgodził sto sześćdziesiąt, bo bym mu nie dał, bo ja nawet mu nie dałbym pięć dych za nie, bo to nie moja liga. O, ile taka para?
I małe, małego co?
Ile, ile ta para? Ile ta para?
Tak.
Ile?
Po sto dwadzieścia.
To ile? dwieście czterdzieści?
Tak.
dwieście czterdzieści. Młode.
Młode, jeszcze nie są.
Młode dwieście czterdzieści.
Witam pana Andrzeja.
Cześć kolego. A pióra pawia po ile?
Nie moje.
Pióra nawet sprzedaję, panowie, ja za darmo rozdaję. Tutaj kury mamy u pani eleganckie.
trzydzieści dziewięć złotych.
Ta pani, ta pani też w Tczewie bywa niekiedy?
dwadzieścia trzy tygodnie.
W Tczewie też pani bywa?
Jo, głośniej jeszcze.
<laughs> Nie?
Nie, nie znam.
Które kury się niosą?
Te, zaczynają się.
Po ile?
trzydzieści dziewięć.
Ile?
trzydzieści dziewięć.
W jakiej walucie?
Czyli miałam po, po czterdzieści dwa. I widzi pan.
To takie jajeczka na razie niosą? Nie. Dobra panowie, mam samą baterię, kurki eleganckie, kaczuszki. Co to za kaczki, proszę pana? To pana czy nie? Dobra. Ludzie jeszcze wchodzą. Targ jest bardzo duży. Tutaj jest Kaufland, jakbyście szukali. trzydzieści dziewięć złotych, takie ładne kury.
Nie, mam.
Głaskaj, głaskaj, nie bój się.
Dobra, pozdrawiamy. Zobaczcie, jaki bazar. Tu są karmy. Wszystkiego nie nagrałem, będzie na dwóch kanałach. Pozdrawiamy. W miejscowości Płońsk. Do zobaczenia. Komu się podobał? Panowie, obejrzałeś, to tylko zasubskrybuj i zostaw dzwoneczek. Pozdro dla wszystkich. Zdrówka dla całych rodzin.